Wiele Macanów mamy obecnie w ofercie, ale Macana T mamy tylko i wyłącznie jednego. A właściwie co oznacza ta literka T w nomenklaturze Porsche? T, Touring, są to odmiany, które są nastawione na takie purystyczne doznania z jazdy. Oczywiście to jest Macan, więc wiadomo, że trzeba to, na to patrzeć z przymrużeniem oka, ale wciąż w Macanie T znajdziecie kilka ciekawych dodatków, które sprawiają, że jazda tym samochodem jest ciekawsza niż podstawowym Macanem. Macan T różni się kilkoma elementami z zewnątrz. Nasz egzemplarz jest całkowicie bezspadkowy, cały w oryginalnym lakierze z polskiego salonu, dwudziesty drugi rocznik i fajnie, bo jest też poobklejany folią P P F, znaczy obklejony folią P P F. A dużo różnic znajdziemy w środku Macana T. Przede wszystkim mamy charakterystyczną tapicerkę Race Tex, mamy kierownicę G T oraz mamy w standardzie pakiet Sport Chrono. Jeżeli chodzi o wyposażenie, no to jak wspomniałem, mamy też Sport Chrono, to już w standardzie Macana T, mamy pakiet pamięci foteli, mamy podgrzewane fotele, no i te fotele są w ogóle bardzo, bardzo wygodne. No i też jako, że te Macan T to jest też lift liftu, liftu, można się w tych liftach Macana pogubić, no bo mieliśmy jeden lift w osiemnastym, dziewiętnastym roku, który nam zmieniał pas świetlny z tyłu i ekran, ale zostawiał fizyczne przyciski, a w tym lifcie, czyli tym, którym obecnie jedziemy z dwudziestego drugiego roku, mamy już też do czynienia z właśnie inną kierownicą, troszeczkę innymi zegarami i też mamy przyciski haptyczne. Ten lift był z kolei w dwudziestym pierwszym roku, no ale z kolei tył auta wygląda bardzo podobnie, bo też jest ten cały pas świetlny. Oznaczenie T ma też definiować przyjemność jazdy po zakrętach. I okej, to jest też świeższy model, w sensie no jest lift, ale jeździliśmy tu Macanem w dieslu i powiem Wam, że Macan T prowadzi się dużo lepiej. I jestem sam zaskoczony, bo myślałem, że to będzie tylko i wyłącznie po prostu literka T, taka trochę zagrywka handlowa, żeby to się lepiej sprzedawało, kilka fajnych dodatków i mamy produkt gotowy. Nie do końca, ten Macan T naprawdę się prowadzi lepiej niż zwykły Macan. Dzięki za obejrzenie filmu z Macanem. Macan T to naprawdę ciekawa pozycja dla osób, które szukają ciekawego daily, które też sprawi dużo przyjemności z jazdy. Przypominam, że Macanów mamy do wyboru, do koloru, także wpadnijcie na naszą stronę oraz do naszego salonu na Poznańskiej pięćdziesiąt trzy C. Dzięki za oglądanie.